Podróżować można na wiele sposobów. Pan Tomasz Karolewicz z Gostynia to pasjonat jazdy na rowerze i właśnie rowerem wyruszył dziś, 27 czerwca, nad morze. W ciągu zaledwie 10 dni zamierza przejechać około 1200 km. Z Gostynia nad morze, dalej wybrzeżem i z powrotem do domu, gdzie już z utęsknieniem czeka na niego żona Anna i syn Paweł. Panie Tomaszu, ziszcza się pana marzenie. Od 2 lat przygotowywał się pan do podróży rowerowej z Gostynia nad morze, a konkretnie wybrzeżem. Skąd w ogóle pomysł na taką podróż?
Tak naprawdę już ten pomysł iścił się jakiś czas temu, gdy chciałem sprawdzić swoją wydolność, czy potrafię takie coś zrobić, ale zapał innych znajomych, którzy właśnie podpowiadali mi, co można zrobić, jak to można zrobić i że można tak naprawdę zrobić, spowodował, że szykowałem się na to i przygotowałem do takiej podróży. Skonstruowałem sobie drogę, gdzie są największe miasta, coś, co można zobaczyć, żeby nie zrobić z tego typowej takiej jazdy na czas, męczarni, tylko żeby coś mieć do zobaczenia, do obejrzenia i dlatego wybrałem trasę taką łączenie przyjemności z pokonywaniem swoich tam słabości. Tak naprawdę, jeśli chodzi o wydolność, to jeździłem praktycznie przez pełne 2 lata, no bo nie ukrywajmy, to jest podstawa, bo co innego sobie przejechać tam, nie wiem, 20 km, przyjechać, zrobić dzień odpoczynku, a co innego robić codziennie po ponad 100 km planowych z ciężarem, z ekwipunkiem i jakoś sobie radzić przez kilkanaście dni tak samo.
Ale nie tylko przygotowanie fizyczne, tutaj potrzeba było również planowania trasy, ale też odpowiedniego przygotowania sprzętu.
Ten sprzęt był przez 1,5 roku kompletowany, zmieniany był w międzyczasie. Mogę powiedzieć dla przykładu, te sakwy, one są bardzo u nas znane, ale to są jedne z nielicznych, które tak naprawdę są w pełni wodoodporne. Je można wrzucić tak jak teraz do wody i one popłyną. Tu praktycznie wszystko było robione po to, żeby było to bezpiecznie zrobione i żeby to było trwałe, konkretne, żeby nic się nie stało po drodze. Tak było to wszystko dobierane.
Pokonywał pan będzie 1200 km. Co to jest za rower?
To jest znany rower znanej firmy Giant, to jest Disc Roam, trójeczka. Tak naprawdę on jest dogłębnie zmieniony. Z oryginału zostały tylko obręcze i rama, a wszystko tak, napęd, napędy, wszystko jest zmienione na rodzinę Deora. Na po prostu mocniejsze i takie, żebym ja się nie martwił, że coś się stanie.
Przez jakie większe miasta będzie pan jechał?
Z takich większych miast możemy wymienić Toruń, Malbork, Gdańsk, Sopot, Gdynia, Władysławowo, Hel, Kołobrzeg, no i potem już powrót.
Początek podróży to podróż z kolegami, tak? Ale dalej już samotnie.
Tak, dokładnie. Potem już wszystko samemu i tak naprawdę można powiedzieć, że Wszystko przede mną, nie wiem co będzie, bo to jest wszystko jazda w ciemno i na dziko. Tam gdzie stanę, tam odpoczywam. Wszystko robię sobie w trasie, jedzenie, jestem przyszykowany praktycznie na wszystko.
No ciekawość nas zjada, co można zmieścić w tych sakwach na 10 dni.
To jest niecałe 50 kg, 6 sakw. To jest tak, z przodu mamy wszystko związane z jedzeniem, z tyłu mam ciuchy i do góry na rollbagu, na tym takim dużym, mam wszystko, co jeśli chodzi o spanie. Namiot, nawet krzesełko mam ze sobą.
Ma pan jakieś obawy przed tą podróżą?
Mam obawy tylko o kontuzję i tak naprawdę o sprzęt nie, bo już jest na tyle wypróbowany i w takich warunkach nim jechałem, tak go męczyłem, że nie jestem w stanie sobie wymyślić jakiejś awarii, która by mi mogła jakieś kłopoty sporządzić.
A jak rodzina zareagowała na ten pomysł?
No tu będzie śmiesznie, bo jak zacząłem wychodzić z takimi pomysłami, to najpierw było takie niedowierzanie, nikt tego poważnie nie brał. Teraz powiem, że widzę po mojej żonie, że jest trochę taka wystraszona, co z tego wyjdzie. No wiadomo, obawa jakaś tam. Ja jestem optymista, myślę, że wszystko będzie dobrze. No i moja motywacja, to <laughs> mogę krótko powiedzieć, jak nie teraz, to już nigdy. Lata letom, nie cofamy się i nie idziemy do przodu. Muszę być świadomy tego, że jeśli teraz doszedłem do takiej formy, to po prostu jeśli tego dalej nie pociągnę, to już nic z tego by nie będzie z takich wypraw ani swoich marzeń.
Wspominał pan, że teraz celem jest Polska, ale tak naprawdę myśli pan już o zagranicznych wojażach.
Jest mnóstwo, mnóstwo naprawdę pięknych miejscowości zagranicznych, które można odwiedzić i to jest tak naprawdę mój dalszy cel, bo jeśli tu mi się wszystko uda, jeśli zdrowie pozwoli i dalej utrzymam tą kondycję, to na pewno na drugi rok pojadę gdzieś za granicę.
Z nami jest również Paweł, syn pana Tomasza. Paweł, boisz się o tatę?
Trochę się boję, że może coś tam mu się stać, ale przeczuwam, że będzie dobrze.
Cały czas mu będziesz dopingował pewnie.
Oczywiście.
Panu Tomaszowi życzymy powodzenia i szerokiej drogi.